Dziś rozbrzmiewa boskie przesłanie. Oto nadszedł czas, abyście byli świadkami celu, który kryje się za waszym cierpliwym oczekiwaniem. Wkrótce blask mojej istoty zostanie odsłonięty przed tobą. Łzy uniesienia spłyną po twoich policzkach, wyma resztki przeszłego cierpienia, gdy będę wykuwał genezę twojego nowego, wspaniałego rozdziału, ogłasza Wszechmogący. Czy jesteś gotowa, drogie dziecko? To przedsięwzięcie przekracza twoje obecne zrozumienie. Trwaj w mojej obecności, gdy przygotowuję twego wspaniałego ducha. Zbliża się, dodaje boskość. Obejrzyj ten film, jeśli twoja wiara we Wszechmogącego jest niezachwiana. Po przejściu przez szereg udręk w tym roku, dzisiejsze przybycie zaskoczyło mnie. Słowa uciekły mi dla was wszystkich, ale inspiracja napłynęła. Boskość przekazuje, że ten rok oznacza początek wielu wspaniałych podróży. W tym roku przeciwnik się załamie. W tym roku Wszechmogący utoruje ci drogę. W tym roku będziesz świadkiem owocowania w namacalnym królestwie. To jest wyznaczony rok. Wskaż swoją gotowość za pomocą jedenastego listopada. Pośród poczucia zmiażdżenia i pokusy poddania się, Wszechmogący przekazuje, czy możesz otworzyć się na mnie jeszcze raz? Czy możesz podejść do mojego tronu, abyśmy mogli porozmawiać? Jest wiele rzeczy, które mogę ci odsłonić. Twoja niezłomna wiara nie jest daremna. Objawienie wkrótce cię uświetni. Zaaranżowałem każdy aspekt dla twojej korzyści. Teraz nadchodzi era mojej łaski dla ciebie, moje ukochane dziecko. W tym momencie Wszechmogący przyznaje, rozumiem intensywność twojej udręki. Rozumiem mękę, którą przeszedłeś. Ciężar wrogości i niedostatek prawdziwego uczucia były twoimi towarzyszami. A jednak idziesz naprzód. Jestem z ciebie niezmiernie dumny. Dzięki twojej niezachwianej wierze i odporności, błogosławieństwa i dobrobyt będą twoją częścią. Wszystko będzie dobrze. Powstrzymaj się od tracenia nadziei. Potwierdź swoje postanowienie słowami obejmuję moją wrodzoną siłę. Stoisz na krawędzi wkroczenia do królestwa, o które żarliwie się modliłeś, do królestwa, w którym obietnice zostały złożone dawno temu. Zmiana się rozwija, zwiastując jedynie czystą wspaniałość i euforię. Boska mądrość, nienaganne wyczucie czasu i zdolność do przyspieszania wydarzeń w naszym życiu pozostają niezrównane. On rozumie każdą permutację i zmienną, zdolną do zaaranżowania potężnej metamorfozy w wyznaczonej godzinie. Potwierdź swoją transformację słowami E.
W najbardziej odpowiednich i silnych momentach Wszechmogący może odwrócić okoliczności na Twoją korzyść. Kiedy zakotwiczamy naszą egzystencję w dobroci, wspaniałości i łasce naszego opiekuńczego Ojca, spokój ogarnia nasze serca, a Jego interwencja na naszą korzyść rozwija się. Wkrótce pojmiesz dobroć, która wyrosła z agonii, łzy, które poprowadziły cię do Jego stóp. Dostrzeżesz, że każda złamana ścieżka wyznaczyła twoje przeznaczenie. Odpocznij, ukochane dziecko, w objęciach mojego pokoju. Przygotuj się na epicką zmianę w swojej narracji. Wywoła ona głębokie emocje w twoim sercu i umyśle. Poświęcenie zainwestowane w opanowanie swojej istoty wkrótce przyniesie satysfakcjonujące rezultaty. Trajektoria twojej podróży jest arcydziełem. Zbliżający się przełom to potwierdzi. Każda cząstka magii w tobie doświadczy wykładniczego wzrostu. Poświęć chwilę na delektowanie się teraźniejszością, ponieważ szybko się ona przekształci. Gdy zbliżasz się do końca tego tunelu, zdajesz sobie sprawę, że poszukiwany blask nieustannie emanuje z twojego wnętrza. Przyjmij spokój. Twój nadchodzący rozdział wyryje trwały uśmiech na twoim obliczu i na całe życie źródło uniesienia w twojej istocie. Wszechmogący dostrzega tęsknoty twego serca. Rozumie twoje pragnienia. Rozpoznaje twoją samotność. Jest wyczulony na twoją tęsknotę za towarzystwem. Wysłuchuje cichych próśb serca i darzy cię miłością. Jego uczucie do ciebie nie zna granic. Przekazuje ci, że troszczy się o twoje potrzeby. Kształtuje twoje serce, by Y przyjęło prawdziwą miłość. Jego pamięć pozostaje nieskalana. Potwierdź swoją wiarę z pięciu tysięcy pięciuset pięćdziesięciu pięciu. Pośród ciszy i zamieszania, transformacja trwa. Ręka Wszechmogącego pozostaje w ruchu. Jego obietnica, raz usłyszana, niezawodnie się zamanifestuje. Poza tą próbą jest długo oczekiwana nagroda. Nie trać nadziei podczas ciszy. Wszystko ulega zmianie. Zainicjuj napływ bezgranicznego dobrobytu, radości, zadowolenia, wolności i pewności siebie do swojego życia poprzez drobną zmianę w porannej rutynie. Jesteś zainteresowany? Zapoznaj się z poniższym linkiem, aby uzyskać wgląd w sekrety przyciągania bogactwa. Subskrybuj nasz kanał, jeśli twoje serce rezonuje z oddaniem. Rozważ to dzisiaj. Przypomnij sobie przypadki, w których wierność Wszechmogącego oświetliła twoją podróż. Zastanów się nad wysłuchanymi modlitwami z przeszłości. Przyjrzyj się próbom, które zwyciężyłeś dzięki Jego przewodnictwu.
Bóg z przeszłości pozostaje niezmieniony. Zobowiązuje się prowadzić cię przez każdy dzień, aż do zakończenia twojej ziemskiej podróży. Potwierdź swoje postanowienie słowami, to także przeminie. Przygotuj się na to, o co błagasz. Wiara wykracza poza zwykłe oczekiwanie, jest przygotowawcza. To coś więcej niż tęsknota, to świadectwo twoich aspiracji. To deklaracja w działaniu. Panie, choć obecna chwila pozostaje niejasna, jestem gotów odrzucić obawy. Wyposaż mnie w to, o co błagają moje modlitwy. Ukształtuj mnie. Żarliwie szukam lekcji z tego sezonu. Przygotuj się, bo Wszechmogący potwierdza jego nadejście. On zapewnia, przewiduj. Wyobraź sobie realizację swoich aspiracji. Oczekuj spełnienia swoich błagań. Niektórzy z was mogli porzucić nadzieję i odłożyć oczekiwania na półkę, ale Wszechmogący wzywa was do przewidywania. Przekaż swoją afirmację za pomocą osiemset osiemdziesiątej ósmej. Miłość odnajdzie cię, gdy oczekiwanie jest na wyczerpaniu. Niestrudzona pogoń za Bożym planem dla ciebie nie będzie konieczna. Potraktuj to jako potwierdzenie. Wszechmogący wysłuchał twojej prośby. Nadchodzi czas odnowy. Odpocznij dobrze i śpij. Duch Wszechmogącego przekazuje, że pozorny nieład jest w rzeczywistości zgromadzeniem. Chociaż fragmentacja i nieład wydają się powszechne, wywołując niepokój w środku, bądź pewien, że łączą się w spójność. Fragmenty połączą się, odsłaniając zrozumienie. Niech boskie oblicze oświetla Twoją ścieżkę. Twoja obietnica pozostaje w rozkwicie. Nie odrzucaj jej z powodu jej niewidzialnej natury. Wkrótce nastąpi nagła zmiana, na którą czekasz, a nasiona, które zasiałeś, rozkwitną. Niebo obdarza błogosławieństwem Twoje wysiłki. Ojciec rozpoznaje Twoje serce. Dostrzega siłę Twojej wiary i właśnie w tym momencie przekazuje Ci zapewnienie, że Twoje zaufanie jest najważniejsze. Boska obecność przemawia dziś bezpośrednio do Ciebie, wzywając Cię, byś nie rezygnował z tego dnia na rzecz mglistej niepewności jutra. Ten dzień należy do Ciebie, jest kulminacją Twoich wysiłków i zasług. Absolutnie zasługujesz na przywilej pełnego przyjęcia dzisiejszego dnia, ponieważ jutrzejsze wyzwania nieuchronnie się pojawią, testując Twoją odporność, jak zawsze. Skup się jednak na dniu dzisiejszym, ponieważ jest on cennym darem. Rozkoszuj się każdą chwilą, wypełniając ją tym, co przynosi Ci szczęście, spokój lub proste uczucie bycia żywym. To jest esencja dzisiejszego dnia.
Wyraź swoje uczucie do boskości, potwierdzając swoje oddanie słowami kocham Cię, Panie, a w odpowiedzi Bóg zapewni Cię, moje najdroższe dziecko. Prawdopodobnie już zauważyłeś, że kiedy zbliżasz się do mnie, ogarnia Cię transcendentny pokój. Uznaj swoją zależność ode mnie, podobnie jak wędrowiec na pustyni. Próba zgromadzenia tego pokoju na jutro okazuje się daremna. Przyjmij więc spokój, który otacza cię teraz i rozkoszuj się towarzyszącą mu radością. Gdy nadejdzie jutro, nasza komunia odnowi się, a ja obdarzę cię dokładnie takim pokojem, jakiego będziesz potrzebować tego dnia. Zaufaj mi, drogie dziecko, w chwili, gdy opanujesz sztukę przyjmowania pokoju w pełnym zakresie, nawet najpotężniejsze przeszkody ustąpią, pozwalając ci osiągnąć niemożliwe i stąpać po wodzie. Jesteś ceniony. Boska opatrzność działa niezawodnie, nawet w obliczu tego, co może wydawać się ciemną i niejasną ścieżką, kiedy odczuwamy odległość od boskiego źródła. Paradoksalnie, te okresy niejasności często przybliżają nas do boskiej obecności. W takich chwilach może się wydawać, że twoje życie się rozpada, ale możesz być pewien, że to ręka boskości skrupulatnie tka gabelyn, który prowadzi do jaśniejszego, bardziej satysfakcjonującego celu. W końcu cienie rozproszą się, a po retrospekcji dostrzeżesz boską rękę w pracy. To, co kiedyś uważałeś za uciążliwe lub niekorzystne, objawi się jako zmiana na lepsze. Potwierdź swoje uznanie liczbą jedenastu, symbolizującą niezachwianą wiarę. Bóg mówi, jesteś moim wyjątkowo utalentowanym luminarzem. Promieniujesz najjaśniejszym światłem w każdym pomieszczeniu. Nadal angażuj się w cel, który ci wyznaczyłem, ponieważ posiadasz wyjątkową łaskę, która cię wyróżnia. Początkowe nagrody za twój sumienny trud są nieuchronne. Jednak na razie nie poddawaj się zmęczeniu, moje ukochane dziecko. Stoję u twego boku. Kocham cię i proszę, byś wytrwale podążał prawą ścieżką. Pamiętaj, że przeciwnik wywiera największą siłę, gdy na horyzoncie pojawia się boskie błogosławieństwo, gotowe cię wywyższyć. Trwaj więc mocno i medytuj nad tą biblijną radą. Nie ustawajmy w czynieniu dobra, bo we właściwym czasie zbierzemy plon, jeśli się nie poddamy. Potwierdź swoją zgodę, wpisując dwunastą. Aby magnetyzować bezgraniczny dobrobyt bez wysiłku, począwszy od dzisiaj, zapraszam do zapoznania się z linkiem podanym w sekcji komentarzy poniżej. Odkryjesz tam zdumiewające rewelacje dotyczące bogactwa ujawnione przez renegackich naukowców NASA.
Co więcej, jeśli twoja wiara pozostaje niezachwiana, rezonujesz z przesłaniem. Bóg ogłosił, ze względu na głęboką podróż, którą dla ciebie organizuje. Osoby z twojej przeszłości powrócą do twojej sfery. Zachowaj jednak ostrożność. Ujawniłem już ich tożsamość. Uwolnij przeszłość i jej żale, ponieważ wprowadzam nowy rozdział. Czy dostrzegasz pojawienie się nowych możliwości? To jest w toku. Potwierdź swoje dostosowanie do tego rozwoju, wpisując, jestem łagodny dla siebie. Stoisz u progu uświadomienia sobie, dlaczego cierpliwość jest konieczna. Chwała nowego świtu wkrótce stanie się oczywista, wywołując łzy uniesienia i rozpuszczając dawną udrękę. Próg pięknego nowego początku jest przed tobą, zastępując dawny ból. Boski głos pyta, czy jesteś gotowy, mój ukochany? To przedsięwzięcie wykracza poza twoje obecne zrozumienie. Rozkoszuj się moją obecnością, gdy pielęgnuję twego drogocennego ducha. Zbliża się. W dalszej części zapowiedzi czytamy, miesiące sierpień i wrzesień są przygotowane na to, by spłynąć na ciebie kaskadą obfitości błogosławieństw, cudów, nowych możliwości, korzystnych wieści, lepszego samopoczucia, postępu finansowego i nadprzyrodzonych przełomów. Jeśli przyjmiesz tę deklarację z niezachwianą wiarą, powiedz amen w imieniu Jezusa. Wyryj tę prawdę w sobie. Uzdrowienie z dawnej udręki osiąga punkt kulminacyjny, gdy ból nie ma już wpływu. Przestań zwracać się ku ulotnym lekarstwom, takim jak alkohol, palenie tytoniu czy przelotne związki w poszukiwaniu ukojenia. Zamiast tego spójrz na przeszłe osoby lub incydenty jako bezcenne lekcje, a nie jako źródła lamentu. Wyzwolenie pojawia się, gdy współczucie dla samego siebie zastępuje użalanie się nad sobą, sprzyjając holistycznemu uzdrowieniu. W przypadkach niepokoju, powierz ciężar swojemu wyższemu ja. Przekaż, poddaję się temu, oddając to Tobie. Przekształć moją percepcję, emocje i doświadczenie dotyczące tej sprawy. Poddaj się wyższej mądrości, zrzekając się w ten sposób kontroli nad swoim komfortem i równowagą. Jeśli pojawi się uczucie lekkości, rozpoznaj, że przekierowałeś uwagę z niepokoju na dostosowanie się do optymalnego siebie i poszukiwanego rozwiązania. Przyjmij ten wgląd, wpisując Tide tysiąc pięćset piętnaście.
Nigdy nie pozwól, aby osiągnięty postęp umknął twojej świadomości. Zastanów się nad przebytymi kilometrami, pokonanymi próbami i porankami znoszonymi pomimo przeciwności losu. Przypomnij sobie przypadki, w których wytrwałość zwyciężyła, nawet w chwilach zwątpienia. Przypomnij sobie momenty, w których poddanie się było kuszące, a mimo to brnąłeś dalej. Uznaj odporność kultywowaną podczas tych podróży. Boski głos mówi, jeśli będziesz uparcie powracał do tych osób, które celowo usunąłem z twojego życia, pozostaniesz w nim zakorzeniony. Oderwanie się od zamieszania i nieszczęścia jest niezbędne. Porzuć wzorce, które już ci nie służą, ponieważ są one niezgodne ze ścieżką, którą dla ciebie wytyczam. Rozstań się z dys, fałszem, manipulacją i oszustwem, ponieważ nie są one zgodne z autentyczną miłością. Przyjmij transformacyjne uwolnienie, wpisując, odzyskuję swoją moc. Jezus daje wgląd w to, że osoby, które cię opuściły lub zwróciły się przeciwko tobie, zrobiły to niezależnie od twojej wartości. Dlatego zrezygnuj z wysiłków, aby je zatrzymać. Boska mądrość zaaranżowała ich odejście z powodu ich niezgodności z podróżą, w którą wyruszasz. Ich cel w twoim życiu został spełniony, a postęp wymaga ich nieobecności. Boski opiekun chroni twoje ostateczne dobro. Zanurz się w zaufaniu, gdy boska ręka prowadzi twój kurs. Przypieczętuj swoją afirmację dziesięciną tysiąc dziesiątego roku, jeśli popierasz zaufanie. Będą przypadki, w których boskie odpowiedzi pociągną za sobą ból, wynik, który może być początkowo zagadkowy. Gdy czekasz, zmiana wydaje się nieuchwytna. Twoje pytania pozostają bez odpowiedzi, a twoje modlitwy wydają się milczeć. Możesz być jednak pewien, że boska obecność nigdy nie słabnie. Cierpienia, które napotykasz, sprzyjają wzrostowi i uzdrowieniu pośród prób. W sposób analogiczny do rodzica dyscyplinującego ukochane dziecko, boskość kształtuje się poprzez dyskomfort. Napotkane odrzucenia stanowią przekierowania w kierunku ulepszonego kursu. Niezależnie od okoliczności zewnętrznych, nadal inwestuj w wiarę. Boska mądrość zapewnia, nawet jeśli twoje otoczenie sugeruje inaczej, trwaj w zaufaniu. Rozumiem boski plan. Wpisz tak, jeśli to rezonuje.
Czasami boskość organizuje usunięcie określonych osób z naszego życia, aby zapewnić ochronę. Zaakceptuj tę mądrość. Oprzyj się pokusie gonienia za nimi, tęskniąc za ich zatrzymaniem. Jeśli Bóg zamyka drzwi, uszanuj Jego zamknięcie. Przeszłość nie przynosi nowych objawień. Uzdrowienie i postęp wymagają zerwania więzi ze źródłami bólu. Wdzięczność jest niezbędna za błogosławieństwa, wzrost, uzdrowienie i postęp, którego doświadczyłeś. Musisz skupić się na swojej ewolucji i ciągłym dążeniu do realizacji aspiracji. Wyraź wdzięczność za transformujący sposób myślenia, który napędza cię w kierunku pożądanego życia. Z niezachwianym oczekiwaniem, proś, aby ścieżki nadal się oczyszczały, możliwości się poszerzały, a cuda rozwijały się obficie. Uwierz w swoją zdolność do rozkwitu. Jestem gotów promieniować blaskiem. Aby potwierdzić, jeśli boska wola chce, abyś posiadał dar, to błogosławieństwo na zawsze będzie nosić Twoje imię. Żadne Twoje działanie lub brak działania nie może zmienić tej rzeczywistości. Podążając ścieżką wyznaczoną przez Boga, ważne jest, aby nie analizować ani nie rozmyślać nad wydarzeniami w swoim życiu. Każdy aspekt Twojej egzystencji ma swój odrębny czas i cel. Gdy zaczniesz naprawdę opierać się na wierze zamiast na wzroku, zrozumiesz, że okoliczności działają na Twoją korzyść, a nie przeciwko Tobie. Wyzwól napływ bezgranicznego dostatku, radości, zadowolenia, wyzwolenia i pewności siebie do swojego życia, wprowadzając niewielką zmianę do swojej porannej rutyny. Czy pragniesz tej transformacji? Zapoznaj się z linkiem podanym w sekcji komentarzy poniżej, aby odkryć ukryte zasady przyciągania bogactwa. Jeśli Twoje oddanie boskości jest niezłomne, rozważ subskrypcję naszego kanału. Kosmos przekazuje Ci dzisiaj, uwolnij wszelkie ograniczające przekonania i ukryte wzorce, które mogą utrudniać przepływ dobrobytu do Twojego życia. Uznaj, że z natury zasługujesz na dobrobyt w jego niezliczonych formach. Potwierdź i wyobraź sobie, że prowadzisz dostatnie życie. Wpisz tak, jeśli Twoja wiara w boskość jest zdecydowana. Aniołowie przekazują Ci dziś wiadomość. Jeśli działasz z miejsca autentyczności, już jesteś triumfatorem. Przyjmij swoją własną uczciwość. Twoja czystość i szczerość definiują Twoją istotę.
Pomimo prób, jakie może narzucić ta podróż, pozostań zakotwiczony w miłości, zakotwiczony w prawdzie i zakotwiczony w wierze. Nie pozwól, aby cokolwiek osłabiło twoje wewnętrzne światło, ponieważ nawet pośród ciemności, iluminacja znajdzie swoją drogę powrotną. Wpisz tak, aby objęci to i z wdziękiem uwolnić wszystkie przywiązania. Im bardziej chwytasz się przeszłych osób i okoliczności, tym bardziej hamujesz swój rozwój i utrudniasz nowej energii wejście do twojego życia. Posiadasz zdolność do ponownego połączenia, przywrócenia i odmłodzenia siebie, umożliwiając ci dostosowanie się do teraźniejszości zamiast bycia nawiedzanym przez przeszłość. Nadszedł czas na transformację. Dzisiejszy dzień zwiastuje nowy początek. Dzisiejszy dzień zaprasza do stworzenia życia pełnego uniesień i spełnienia. Dzisiejszy dzień zachęca do porzucenia wszelkich ograniczeń. Dzisiejszy dzień zachęca do zgłębienia zagadek istnienia. Twoja zdolność do poprawy swojego życia jest w zasięgu ręki. Twoje myśli i przekonania stanowią te narzędzia. Wpisz zyskuję świadomość, aby potwierdzić swoje zaangażowanie. Oznacza to początek nowego dnia. Ten dzień należy do ciebie i możesz go wykorzystać według własnego uznania. Możesz go zmarnować lub wykorzystać dla dobra innych. Twoje dzisiejsze działania mają znaczenie, ponieważ wymieniasz za nie jeden dzień swojego istnienia. Gdy nadejdzie jutro, dzień ten zniknie bezpowrotnie. Pozostanie po nim ślad. Oby był on korzystny. Jeśli twoje zaufanie do Jezusa jest niezachwiane, okaż je poprzez polubienie tego filmu. Wkrótce wzniesiesz się do głęboko sprzyjającego stanu. Szczęście będzie się przelewać, otaczając ludzi wokół ciebie w radości i przekonaniu. Bądź otwarty i przygotowany. Wpisz tak, aby wyrazić swoją gotowość. Boskość przekazuje ci dzisiaj, że moje błogosławieństwa będą cię ścigać i wyprzedzać. Znajdziesz się we właściwym miejscu w wyznaczonym czasie. Ludzie zejdą ci z drogi, by okazać ci życzliwość. Moja łaska cię otoczy. Ta faza będzie charakteryzować się ogłoszeniami takimi jak: z przyjemnością cię informujemy. Nie jesteś nam nic winien. Gratulacje, zostałeś zatwierdzony i wszystko zostało w pełni uregulowane. Data zamknięcia to data.
Podnieśliśmy Twój próg do kwota. Przyjmij to i przyjmij przez wiarę w imię Jezusa. Niech tak będzie. Wpisz czterysta czterdzieści cztery, aby odebrać to błogosławieństwo. Będą punkty, w których boskie odpowiedzi mogą kłuć. Początkowo mogą wydawać się kłopotliwe. Wytrwałeś cierpliwie, ale transformacja wymyka ci się spod kontroli. Pytania pozostają, ale odpowiedzi są wstrzymywane. Modlitwy są oferowane, ale panuje cisza. Jednak boskość zawsze stała obok. Ból i przeciwności były niezbędne dla twojej ewolucji i powrotu do zdrowia pośród udręk. Chociaż boskość nie znosi być świadkiem twojego cierpienia, podobnie jak rodzic dyscyplinujący swoje potomstwo, te próby są świadectwem miłości. Twoje zaprzeczenia służą jako przekierowania. Niezależnie od okoliczności zewnętrznych, zachowaj wiarę. Boskimi intencjami kieruje mądrość. Wpisz pięćset pięćdziesiąt pięć, aby wyznać swoją wiarę. Gdy zbliżają się Twoje błogosławieństwa, siły przeciwnika nasilają swój atak. Przeciwnik stara się udaremnić Ci dostęp do obfitych błogosławieństw ustanowionych przez Boga. Twoja misja, która jest w Tobie, i boskie poświęcenie Twojego życia wywołują niepokój u przeciwnika. Bądź zdecydowany i polegaj na boskości. Kiedy poddasz się boskości, ogarnie cię spokój, ponieważ zrozumiesz, że prawdziwe błogosławieństwo leży w podróży, a nie wyłącznie w wyniku. Poddaj się boskiej woli. Kiedy ciężar wydaje się większy niż oczekiwano, nasyć swój umysł boskimi naukami i potwierdź złożone obietnice. Obejmuje zdolność do afirmacji. Niezależnie od Twoich obecnych utrapień, jestem obok Ciebie. Ta podróż nie musi odbywać się w samotności. Podczas gdy poszczególne osoby mogły odejść, szczególnie gdy pojawiły się duże wyzwania, ja pozostanę na zawsze. Jestem niezmienny, rozciągając się na kontinuum wczoraj, dziś i wszystkich kolejnych dni. Ten sam Bóg, który uwolnił cię od przygnębienia, myśli samobójczych, lęku, strachu, zwątpienia w siebie, izolacji, trudności finansowych i bólu serca, pozostaje gotowy, aby uwolnić cię od twoich obecnych kłopotów. Zademonstrowałem to w przeszłości i powtórzę to ponownie. Zaufaj mi i chwyć moją niezachwianą dłoń. Szukaj mnie, a znajdziesz mnie. Pośród szalejącej burzy skieruj swój wzrok na mnie. Podtrzymam cię na duchu.
Będziesz wytrwały. Dbaj o siebie. Wpisz tak, jeśli jesteś gotowy, i udostępnij ten film pięciu osobom, które podzielają twoją wiarę. Skomentuj Jezus jest Panem, aby poprzeć nasz kanał. Zasubskrybuj nasz kanał i aktywuj powiadomienia. Nigdy nie pozwól, by strach dyktował twoje decyzje. Opieraj swoje wybory na optymizmie i potencjale. Podejmuj decyzje, kierując się tym, co powinno się wydarzyć, a nie tym, co nie powinno. Wdzięczność obfituje. Dziękuję.